Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak działa filtr antysmogowy w rekuperatorze Karino. Otwieramy rekuperator. Jak widzimy, w tym miejscu został zlokalizowany filtr antysmogowy E jedenaście, który niweluje nam minimum dziewięćdziesiąt pięć procent cząsteczek dwa i pół P M. Tutaj mamy dwa urządzenia, które mierzą nam stężenie dwa i pół P M. Na pierwszym mamy osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, a na drugim siedemdziesiąt sześć. W tym momencie przystawiamy dwa czujniki do nawiewu w rekuperatorze i zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Stężenie nam spada. Poczekajmy jeszcze chwilę, do jakich wartości się ustabilizuje. Czyli na jednym mamy dwanaście, na drugim mamy sześć. Widzimy znaczną poprawę powietrza. Dzięki.